Trzeba złożyć całe ramię koparki, a także poszerzyć rozstaw gąsienic, zwężony podczas transportu. Torsten musi usunąć wszystkie śruby, unieść koparkę, a drugą gąsienicę odciągnąć na właściwą pozycję.
Okay, now if you wanna walk it in a bit.
Podjedź trochę.
Okay. Oh, the pins are in, looks good.
Szpile na miejscu.
All right, buddy, what's the next step here?
Co teraz?
Rig that seven hundred up to either end of this jack frame, and then we'll uh, loosen up the bolts and then start tugging her out and see if it goes well.
Musimy podczepić koparkę do gąsienic, poluzować śruby i pociągnąć, w nadziei, że mechanizm jezdny się wysunie.
It should go pretty well if you have everything rigged up good.
Powinno pójść gładko.
All right, well, that's on you, rigging it up.
Yeah.
Liczę na ciebie.
Let's go under in between, see where it from.
Załóżmy je po środku.
That hook would be better to have the other way, so flip upside down so then when the weight's on it, it can't fall off.
Odwrotnie, wtedy nie zsunie się pod swoim ciężarem.
Gotcha.
Okay, well, let's get the impact out.
Wykręćmy mocowania.
Okay. That bolt's the same size as your wrist.
Śruby są tak grube jak twoje nadgarstki.
Go back slowly.
Powoli do tyłu.
Okay, stop right there.
Stop.
The bolt holes are lined up perfect.
Doskonale pasuje.
Good job, buddy.
Świetna robota.
Yeah.
Right on.
Teraz druga gąsienica.
So this is the second piece of the puzzle here, almost done.
Druga część pracy oby poszła tak gładko jak pierwsza.
I just gotta pull this out and hopefully it goes just as smooth as the last one. Okay, a little bit more.
Jeszcze trochę.
Okay, good.
Wystarczy. Nadeszła chwila prawdy. Czy uczeń mechanika uratował Ricka z kłopotów?
Wygląda świetnie.